Druhowie strażacy zasługują na to, żeby o nich pamiętać, nie tylko wtedy, jak jest y, potrzeba, czyli jak są różnego rodzaju zdarzenia, czy to powódź, czy huragany, czy inne y, poważne w skutkach y, czynniki atmosferyczne. Y, oni są na y, zawołanie w każdej chwili, kiedykolwiek by się człowiek zwrócił, to y, pojawiają się, pomagają, ratują dobytek ludzi, ratują życie, zdrowie i robią to w sposób bezinteresowny. Dlatego dzisiaj jest dobra okazja, żeby przy okazji właśnie tego noworocznego spotkania podziękować im za to, złożyć sobie nawzajem życzenia, żeby y, wspólnie podzielić się jeszcze z pewnymi y, y, informacjami, które y, jak gdyby pokazują przez cały rok, który przeszedł, co się działo. I to jest, myślę, taka dobra okazja, żeby wykazać im taką wdzięczność. Dlatego też po raz pierwszy wszyscy druhowie z całej gminy pojawili się tutaj w Jankowej, w nowym, pięknym obiekcie, niedawno oddanym do użytku, po to, żeby wspólnie właśnie złożyć sobie życzenia i żeby wspólnie pokolędować, żeby pośpiewać, żeby się cieszyć tym, że na szczęście nikomu się złego nic nie wydarzyło, nie było jakiegoś tragicznego w skutkach nieszczęścia i jesteśmy im za to wszystko bardzo wdzięczni.
Chcieliśmy w ten sposób podziękować strażakom z terenu gminy Bobowa za to, co robią dla społeczeństwa. Ja przedstawiłem sprawozdanie z całego roku. No było tego sporo, uzbierało się ponad sześćdziesiąt punktów. Staram się to skrupulatnie zawsze notować i okazuje się, że praktycznie nie ma e, miesiąca, nawet tygodnia, gdzie nie działaliby strażacy, nie robili coś na rzecz społeczeństwa. I ta impreza dzisiejsza jest wyrazem podziękowania dla nich, ponieważ, tak jak to podkreślamy bardzo często, druhowie na terenie naszej gminy działają bezinteresownie, bez pobierania jakiejkolwiek, yy, jakiegokolwiek ekwiwalentu.